Halo, no cześć, witajcie, z tej strony Master. Witam was bardzo serdecznie w odcinku 19 reakcji na Naruto. Witam was zaraz po szczepionce, raczej na COVID-19. Więc odcinek może być trochę dziwny, mogę być trochę wolniejszy, mogę mniej reagować. Przepraszam, ale chciałem bardzo to dzisiaj nagrać. Ogólnie dostałem katar, chyba to przez tą szczepionkę, także no cóż, zapraszam do oglądania. Okej, zaczynamy od samego startu, zaraz po openingu zaczynamy odcinek 19. Demon na dupa, demon w śniegu. Będzie grubo, jak to się tak zaczyna bez żadnej powtórki, to znaczy, że będzie grubo. Oj, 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 oj. Jestem podekscytowany, bo to jest ostatni odcinek tego arku, z tego co widziałem. 20 odcinek nazywa się już jakoś początek nowej przygody, czy jakoś tak, nie pamiętam. Jestem bardzo podekscytowany, więc let's go. Let's go. Gato, dlaczego tu przyszedłeś? To jest dobre pytanie. Ale będzie walka, ja to czuję. Okej. Czyli Gato oszuka i tak... Że, przepraszam, ale muszę to słowo powiedzieć. Gato wyrucha Zabuzę. <laughs> Ich dużo, właśnie. Co się stało w ogóle? Czy mi się wydaje, czy się kreska poprawiła na ten odcinek, czy jakoś tak ostrzej to wygląda? Może ja po prostu <clears throat> dziwny jestem, ale mi się wydaje, że jest ostrzej. A, czyli trus. O nie. Mają trus w ogóle, to jest ciekawe. O kurde, no to teraz już masz przesrane. Oho. Ohohoho! Wkurzył się. No ja bym... No i co, że nie żyje, ale to takie trochę... To jest znieważenie zwłok, czy jakoś tak się nazywa. Deprawacja zwłok? Nieważne, nie, deprawacja. Nekrofila, ne?
俺も利用していただけの。
Haha. Tak to przesunę, tak żeby było lepiej. Okej, teraz będzie ładniej. Chodziło mi o umiejętność, nie o jej osobę. Kłamiesz! Kłamiesz! Czujesz, we wnętrzu czujesz, że zrobiłeś źle. On jest wkurzony, Naruto. On to już będzie z wszystkimi się chciał bić. On naprawdę ci... To jest prawda. Tak. O, jak ten Naruto wygląda! Kurde. Mimo tego nic nie czujesz. Podoba mi się animacja w tym odcinku. Naruto jest taka ostra. No, może. No, oddał swoje życie za niego, to się zgadza. To jest zbyt okrutne. <clears throat> Ja też się zgadzam. Masakrycznie smutna. Szczerze, nie powiem, że to jest... Wracam. Ktoś do mnie dzwonił. Dzieciaku. O, on płacze, czy też pada?
Płacze Zabuza? Nie mów już nic więcej.
何も言うな。
Czyli Zabuza też ma emocje. Czyli też jest w stanie płakać.
俺だけじゃないと。
Był zbyt miły. Co on zrobi?
かもしれん。
Może to jest... Co?
感情のない
Może to niemożliwe, by stać się bezdusznym narzędziem.
道具にはなれない。
Przegrałem. Okej. Tak, no niestety.
苦無を貸せ。
Rzuć mi kunai. Zrób to! Ale będą dymy teraz. Co się stanie? Gato dostanie tym kunai. O, ale giniecie. Oj, kurde. Leci, przerzyna się przez nich. Zabija ich. Ale w łeb. Aha, bo <laughs> bo jego ręce są połamane, no tak. Zabija tym kunai w zębach. I leci po Gato. Zabuza. Co za wariat. Czy ja w ogóle poprawnie wymawiam jego imię? Zabuza czy to jest Zabza? Nieważne. Demon. Ale leci po niego. I Gato nie żyje. Po tobie, Gato. Oj, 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 trochę głupio byłeś, że tu... Trochę głupi jesteś, że tu przyszłeś. To taki... Albo on też nie żyje. Fuck. Na nieszczęście nie mam zamiaru iść w to samo miejsce co Haku. Co on zrobi? Czemu nie pomagamy? Nie rozumiem, co się dzieje.
俺と一緒に地獄へ行くんだよ。
Pójdziesz ze mną do piekła. Ugryzie go! Zabuza go ugryzie, czy coś?
大したこと本物 の鬼に なれるぜ。
Po śmierci staje się prawdziwym demonem.
楽しみにしとけ。
Czekam z niecierpliwością, pozwolę ci się przekonać, czy w piekle też jestem słodkim, małym demonem.
地 獄 でたっ ぷり確かめさせて。
O kurde. O kurde. Ajajaj. Poślizgnął się na okularach? I Gato padł sobie. Papa Gato, byłeś skurczysynem. Nikt cię nie lubi. W zębach zabił. I teraz co? Bo on ma trochę dużo, kurde, tych noży i mieczy i różnych innych narzędzi do zabijania w plecach, więc... No i Haku, nie wiem, czy dojdziesz w ogóle tam, czy dasz radę, bo się wykrwawiasz, człowieku. Oho.
さよならだよ。
Duch Haku. Mężczyzna, który był perfekcyjną kobietą. No. Wybacz. Czy ja umarłem? Pytajnik?
Właśnie! To jest ten! On żyje? On żyje! Mówiłem wam, że żyje! Tylko jak? Ja chcę wyjaśnienie. Sasuke żyje, no spokojnie. Mówiłem. Cud! Goddammit, podoba mi się animacja w tym odcinku. Jak to dobrze wygląda! Jakby każdy odcinek tak wyglądał, nie? <laughs> Ale on jest przebity! No niestety nie. Wierzyłam w ciebie. Od samego początku zamierzał. Co zamierzał? Nie chciał cię zabić. Chyba o to chodzi. Że Haku nie chciał zabić. Żyje, patrz jak wstał. Nie ma w dupie, że jest przebity przez jakieś 20 szpikulców jakiś, kurde. Ta muzyka. Oj, tam nie ma nic cennego. Nie, nie polecam. Ale to się teraz Inari pojawi z wioską. Ja coś czuję to w trzewiach, że się Inari pojawi.
チャクラを使いすぎた。
Z ekipą i będą walczyć. Będzie walka. I będzie śmiesznie. O! To jest kusza Inariego, nie? Haha! Jest! Wszyscy się przekonali! Tak jest!
ヒーローってのは遅れて登場するもんだからね。
Bohaterowie zawsze przybywają w ostatniej chwili, tak jak Inari, przyjaciele. Jest! O tak! Haha! Tych to jest kuźwa dużo! Oj, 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 ale próbuję uciec. Udało się! Tak! Czy on umrze? Czy on umrze? Śnieg! Pada śnieg! To już wiem, dlaczego się tak odcinek nazywa. Czy ty płaczesz, Haku? Trochę martwy jest, więc nie wiem. O nie, tak położył ich koło siebie, najgorzej. I co? I tak po prostu... Czemu nie uleczycie go? W sensie... I on chce umrzeć, chyba że chce umrzeć wtedy, ale nawet gdyby to... W to samo miejsce chciałby pójść, no... Smutne. Smutne. Jest łezka. Urodził się w wiosce, gdzie padało dużo śniegu.
だったな。
Był chłopcem czystym jak śnieg. Smutna historia, naprawdę smutna historia. Jego miecz.
さあ、かかし。
めちゃいけ ない。
Shinobi nie powinien szukać sensu swojego istnienia.
ただ道具として存在することが、
Ważne jest to, że istnieje tylko jako narzędzie.
それは木の葉でも同じだよ。
Tak samo jest w naszej wiosce. Prawdziwym ninjom. I mi się też to nie podoba, Naruto. Zgadzam się.
今決めたってばよ。
Okej. Co zdecydowałeś?
俺の後悔なんてばよ。
Własną drogę ninja, okej. Kozak. Bo został bezpiecznie ukończony, będziemy O nie, powrót do słabej animacji.
お世話になりました。
No dobrze.
まあ、絶対
Nie płacz, Inari. Wrócą, wrócą.
泣ける。
No dalej płacz.
泣いたってい いの。
Nic się nie stanie, jak będziesz płakał. To który pęknie pierwszy? Który pierwszy? Oboje razem pękną. Coś tak czuję. Coś czuję, że razem pękną. Do zobaczenia. <laughs> Okej.
たくこ。
Jej, udało jej się zrobić most. Most zwany odwagą. A, ten most był cały czas metaforą! Ten most był cały czas metaforą. Wow. W takim razie idealna nazwa tego mostu. <laughs> Most na wielki most Naruto! Kozak nazwa! Kozak.
私はデートしない？
Chcesz pójść na randkę?
断る。
Nie wydaje mi się.
そんな、あのさ、俺ってば、うるさい。
Nie mogę tu. Powiem nie! Fuck, wyrzuciła go.
世界中に
Któregoś dnia stanie się sławny. Wszyscy zapamiętają jego nazwę. Okej, wszyscy na świecie. Ja chyba też mam taką nadzieję. Dlatego, że dopiero początek całej wielkiej serii Naruto. Całego show. I to chyba koniec. Jej! Koniec arku! Koniec arku o moście! Zniknę sobie szybko to i to. I to. Halo! W ogóle nie powiedziałem na początku odcinka. Zapraszam na Discorda. Jest link w opisie. Można tam ze mną porozmawiać, popisać, wysłać jakieś śmieszne memy. I będę was informował o tym, kiedy będą odcinki, czy będzie odcinek, czy nie będzie odcinka, potem linki wrzucał. Także fajnie tam jest. No i jakie są moje przemyślenia? Jak na razie. Kozak! Naprawdę kozak się robi. Choć moim zdaniem, jak już mam być trochę krytyczny, to trochę za długo ta walka trwała, no bo z jakieś 6 odcinków walki i nie, większość to była po prostu rozmowa, ale to jest shonen, to jest tasiemiec, jak ja to lubię nazywać, ma w pizdu odcinków, więc nie będę aż tak krytyczny, dlatego że animacja na przykład w tym odcinku była fenomenalna i aż trudno uwierzyć, że to jest z okolicach tam chyba 2002 roku. Tak? Z którego jest? Nie piszę. Szkoda, nieważne. Naprawdę kozak. No i cóż, chyba tyle. Będę was chciał zaprosić na kolejny odcinek Naruto w przyszłości. Może jutro, jak oglądacie to dzisiaj. Także co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!